Przyjechałam do siostry, bo siostra pracowała w Warszawie, że się spotkamy. I kiedy zobaczyłam, jak alejami idą studenci Politechnika, to ją zostawiłam, bo mówię, ja muszę to zobaczyć. <laughs> Albo usłyszeć, albo zobaczyć. Więc mając wtedy 16 lat, włączyłam się i poszłam. Ja byłam najmłodszą córką, miałam świetne relacje z moim ojcem, który wiele, wiele rzeczy o historii mi mówił. No wiadomo, z dziewczyną to troszkę tak inaczej, ale w jakiś sposób mi zaszczepił, prawda? Że taką chęć, zawsze mówił, chęć dowiedzenia się, jak to naprawdę było. U taty bywali różni ludzie, ponieważ przez wiele, wiele lat był opiekunem społecznym za komuny, no to taki opiekun społeczny, to nasz dom był otwarty. Przychodzili ludzie, starzy, ojciec stale jakieś podanie pisał, pomagał załatwiać przy rentach, przy emeryturach. Pamiętam bardzo, na mnie zrobiło wrażenie starszy pan, w jaki sposób się przyjaźnił z moim ojcem, chociaż był starszy, bywał u nas w domu. To był pan, który uciekał przed bolszewikami w 1917 roku z tamtych terenów. Ja byłam bardzo ciekawa, ja wtedy miałam z 10-12 lat, wiem, że siedziałam i tak mówiłam, proszę pana, no jeszcze, niech mi pan jeszcze powie, bo ja jeszcze tego nie rozumiem. A później tak pomału właśnie, tak jak gdybym mówiła, że kształtowałam w sobie to spojrzenie na tę rzeczywistość, komunę. Ale tak, przeżyłam w 68 roku, przyjechałam, no tutaj, demonstrację studentów. Przyjechałam do siostry, bo siostra pracowała w Warszawie, że się spotkamy. I kiedy zobaczyłam, jak alejami idą studenci Politechnika, to ją zostawiłam, bo mówię, ja muszę to zobaczyć. <laughs> Albo usłyszeć, albo zobaczyć. Więc mając wtedy 16 lat, włączyłam się i poszłam. Poszłam z nimi pod dom partii, a później zobaczyłam, już teraz nie potrzeba mi ktoś mówić, bo ja widziałam to, jak wyjechały po prostu te Willysy, jak wyszli policjanci w kufajkach, w czapach tych z tarczami z blachy, jak pałami uderzali w te blaszane tarcze. W 72 roku podjęłam pracę w CBKO w Pruszkowie. To był naprawdę zakład wtedy liczący się. Dużo nawet warszawiaków przyjechało do pracy. I muszę powiedzieć, tam w Szeptance koleżanka mi opowiada, bo jej rodzina na Wybrzeżu. Następny taki mocny element, co się działo. No przecież tutaj cisza, prawda? A my już spiskujemy w korytarzach, ona mi opowiada, mówi, słuchaj, co tam się działo i tak dalej. Ja już wiedziałam, co się dzieje. Widziałam to w pracy, na przykład jak się mówiło, że W pracy nie ma bezrobocia. Co ja się śmiałam, bo przecież w tym CBK-u to było, tam naprawdę było bezrobocie. Tam młodzi ludzie siedzieli i właściwie fikcyjnie nawet. Ja pracowałam w takim dziale, że dział był specjalnie stworzony technologiczny dla inżyniera, który miał duże poparcie rodzinne, można powiedzieć, w KC w Warszawie. Próbowałam, na ile jestem może nie to, że odważna, czy potrafię, no jak się w ogóle zachowam. Poszłam na otwarte zebranie partii właśnie w CBK-u. Chciałam zobaczyć, o czym oni mówią, jak oni będą reagować. No oczywiście po dwóch pytaniach powiedzieli, że mi dziękuję i lepiej, żeby pani już więcej nie przychodziła, bo popsułam im tam po prostu szyki. W zakładach pracy tworzyły się komisje zakładowe, a później ludzie wybierali tych delegatów, tworzyły się oddziały. Ja nie zgłaszałam swojej chęci do bycia delegatem do regionu Mazowsze, bo uważałam, że jest kolega, który niech on tam idzie, głosowałam na niego. Natomiast później były właśnie wybory delegatów do oddziału. No i zostałam w zakładzie wybrana, poszłam na to zebranie. To było ze wszystkich zakładów pruszkowskiej Solidarności. Przyszli no właśnie ludzie, którzy mieli podjąć decyzję, jak ten oddział ma funkcjonować, władzę wybrać i tak dalej. I ja na tym zebraniu zostałam wybrana jako wiceprzewodnicząca na cały Pruszków. Jeden był warunek, że region Mazowsze dawał 3 etaty, bo się okazało, że w Pruszkowie, jak zliczono ludzi w Solidarności, w zakładach pracy, to było ponad 14 tysięcy. W związku z tym to spora grupa ludzi i żeby w jakiś sposób no, można było prowadzić tą działalność, to muszą być ludzie, którzy by po prostu pracowali na etacie. I prawdą jest, że ja wzięłam urlop bezpłatny w swoim macierzystym zakładzie pracy i podjęłam pracę w regionie Mazowsze. No, powiem panu szczerze, że to były piękne czasy, ten czas. My zaczęliśmy od czerwca 1981 roku, no mając już bardzo dużo, prawda, wiedzieliśmy, co się w Gdańsku działo, jak to się tworzyło. Wtedy my organizowaliśmy ten oddział. Dostaliśmy lokal od władz miejskich, staraliśmy się o faksy, no mieliśmy takie wyposażenie. No i przede wszystkim, żeby mieć kontakt z zakładami pracy.
Prowadziliśmy kolportaż książek, prasy na bieżąco, serwisy z Gdańska, bo ściągaliśmy, prawda? No i przede wszystkim bardzo często, jak tylko właściwie prawie na każdym otwartym posiedzeniu regionu Mazowsze ja byłam. Żeby po prostu słuchać, co się dzieje, jak mówią i tak dalej. Bardzo dużo do nas ludzi cały czas przychodziło, bo oddział, pracowaliśmy od 8 do 16. Ja, mówiąc szczerze, bardzo dużo <laughs> pracowałam, nie do 16, a nieraz jak trzeba było to i wychodziłam o 20. I w oddziale działała pomoc prawna. Przyszła nam z pomocą pani prokurator z prokuratury pruszkowskiej, która jedna z prokuratury pruszkowskiej była w Solidarności w Warszawie wśród prokuratorów utworzyła się Solidarność. Więc <clears throat> to było tak, że no właśnie taka pomoc prawnicza. Bardzo sobie to ceniliśmy. Zorganizowaliśmy też taką akcję, też pomocową dla ludzi, bo przecież pod sklepami, jak dzisiaj nieraz moim synom mówię, to mówią: mamo, ty jakieś horrory opowiadasz. Jak mówię im, że jak przywieziono towar, to pod sklepami dochodziło do bujek. Z władzami miasta poprosiliśmy, że stworzymy taką wspólną komisję, prawda, że przychodzi towar, jest kolejka, są te listy społeczne ustalone, żeby ludziom wytłumaczyć, że stójcie, że naprawdę, że my weszliśmy do sklepu, że tego towaru nie ma, że jest tylko tyle, że dla wszystkich nie starczy, żeby tak wyciszać, żeby, no nie to, żeby ludzi uspokajać, tylko że to jest wiarygodna informacja. Jest tyle, więcej nie ma. Poprzez tą działalność, pomoc prawniczą, pomoc taką tych komisji, sprzedaż książek. Oczywiście spotykaliśmy się, żeby podyskutować sobie, zbieraliśmy pieniądze na pomnik katyński, na pomoc na wschodzie, puszki były poustawiane. Ten okres Solidarności to był piękny, bo tak, był wielki entuzjazm, roznosiła nas energia, my naprawdę chcieliśmy. Akcje, telewizja kłamie, no to wiadomo, że to szła akcja ulotkowa i nikt tam się nie przejmował, że przyklei, prawda, do elewacji plakat czy jakąś inną ulotkę. Bo mówię, bo to jest prawda, bo ta telewizja nie mówi nam prawdy, nie mówią ci dziennikarze, oszukują nas i tak dalej. No ale no, nikt nie przypuszczał, że to tak będzie, wie pan, no krótko trwało. No. Pół roku tej naszej działalności i stan wojenny.